Dziś w ramach Luźno o VR przyjrzymy się filmowi Kosiarz Umysłów. Jest to mocno futurystyczna wizja z 1992 roku, która pokazuje sposób, w jaki może być wykorzystana wirtualna rzeczywistość. Nie będę zdradzał całej fabuły, jednak skupię się na tym, co widzimy w filmie i odniosę się do tego, co jest możliwe już teraz.
Kontrolowanie wirtualnej rzeczywistości za pomocą ruchu rąk to już jest możliwe. Działa to bardzo precyzyjnie w goglach Oculus Quest i w dodatku nie musimy zakładać żadnych specjalistycznych rękawic. Natomiast współcześnie dostępne rękawice pozwalają nam przenieść tak zwaną haptykę, czyli odczucie dotyku, na nasze palce. Ładowanie wiedzy bezpośrednio do mózgu. Jest to bardzo ciekawa teoria, aczkolwiek osobiście nie spotkałem się z tym w takiej formie. Wirtualna rzeczywistość pozwala na naukę w znacznie efektywniejszej formie, niż miałoby to miejsce w przypadku czytania książek czy oglądania filmów. Badania naukowe potwierdzają, że wirtualna rzeczywistość ponad 50-krotnie zwiększa stopień przyswajania wiedzy. Co więcej, w wirtualnej rzeczywistości działa mechanizm pamięci mięśniowej. Jeśli wykonujemy jakąś czynność w świecie wirtualnym, to tak jak wykonywalibyśmy ją w świecie fizycznym, więc nawyk, który wypracujemy w świecie VR, będziemy mogli przenieść do świata realnego. W filmie Kosiarz Umysłów widzimy bohatera, który ma na głowie coś na kształt gogli rozszerzonej rzeczywistości. W zasadzie jest to jedna soczewka z tej gogli. Jednak ogląda obraz na ekranie monitora i steruje przepływem informacji na tym monitorze za pomocą myszki. Jest to bardzo ciekawe, biorąc pod uwagę, że transmisja wiedzy odbywa się w sposób przyspieszony, przynajmniej tak to pokazuje film. Na ten moment jednak nie spotkałem się z rozwiązaniem, które 1 do 1 w dokładnie taki sposób wspierałoby proces edukacji. Moim zdaniem takie narzędzie świetnie by się sprawdziło, zarówno z punktu widzenia studenta przed egzaminem, jak i z punktu widzenia człowieka, który chce się przebranżowić czy zdobyć nowe umiejętności. Film Kosiarz Umysłów pokazuje wiele ciekawych mechanik, chociażby latanie w wirtualnej rzeczywistości. Tego typu symulator widziałem już kilka lat temu na pewnym evencie VR-owym i korzystałem z niego. Muszę powiedzieć, że wrażenia były bardzo przyjemne. Mogłem latać jak ptak w wirtualnej przestrzeni. W przypadku tego rozwiązania, gdzie gracz niejako jest w samym środku kręgu, który wokół niego się obraca, doznania mogą być nieco mniej przyjemne ze względu na dolegliwości błędnika. Jednak film Kosiarz Umysłów pokazuje też mroczną stronę wirtualnej rzeczywistości, to znaczy to, do czego nas może doprowadzić ingerencja w ludzki mózg przy pomocy technologii VR. Jednak byłbym bardzo ostrożny w kwestii rozstrzygania, czy wirtualna rzeczywistość spowoduje takie problemy, jak te pokazane w filmie Kosiarz Umysłów.
Dziękuję za uwagę, to tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zasubskrybuj i bądź na bieżąco.